Śpiewać nie mogę, sekundkę, śpiewać nie mogę, malować nie potrafię, także czuję się okropnie taka, o.
To. No, ale napisała pani dużo tekstów piosenek, prawda? Więc...
Tak, i mało tego, ja teraz napisałam piosenkę, która zaczyna się od słów. Góry były i będą jak miłość, jak czas.
Aha.
Więc to jest właśnie a propos.
A jestem ciekaw, czy pani uchyli rąbka tajemnicy, dla kogo pani napisała ten tekst.
Dla, no, wyjdzie taka płyta, no ale nie, no nie mówmy, bo to wygląda zupełnie jak, jak no, no już takie samochwalstwo i reklama, nie. Nie powiem, okaże się. Wyjdzie niebawem.
Dobrze. Wszyscy znamy panią jako świetną, miłą, sympatyczną poetkę, ale krążą słuchy, że pani jest też taterniczką, o czym nikt nie wie.
Tak, bo ja, ja już nie jestem taterniczką, ja chodzę po gorcach. To jest duża różnica. <laughs> Natomiast y, wspinałam się przez parę tygodni, bardzo, bardzo dawno temu. No i moim największym osiągnięciem było wejście na mnicha przez przewieszkę. To była czwórkowa. Byłam bardzo dumna. No i, no i potem już nigdzie nie poszłam, bo potem wyszłam za mąż, potem czekaliśmy na dziecko i postanowiliśmy, że już nie będziemy w góry jeździć w tym celu, żeby się wspinać i zabijać, <laughs> tylko, tylko będziemy sobie chodzić turystycznie. No i zeszliśmy te Tatry rzeczywiście. Pamiętam taką wycieczkę na granatach. Nagle burza, potworna burza i zaczęliśmy się potwornie śmiać, bo włosy nam stały tak. Słuchajcie Państwo, po prostu tak, takie, wyglądaliśmy jak takie bardzo dziwne stworzenia. Na pewno nie z tego świata. No ale cóż, no, przeczytam te wierszyki.
Tak, tylko jeszcze jedno krótkie pytanie.
Dwa. Tak.
Powiedziała pani o Gorcach, ale stamtąd są piękne widoki na Tatry.
Ale oczywiście to ja uwielbiam siedzieć i patrzeć na całą panoramę. Mało tego, nawet umiem chyba powiedzieć. No, lodowy, a tutaj nie, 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 nie. Musiałabym się przygotować, ale miałam takie dobre momenty, że patrząc na tę panoramę, potrafiłam powiedzieć bez pomyłki.
Dobrze, to zapraszamy do czytania.
Napisałam dawno, dawno temu, to jest mój stary tomik, wiersz pod tytułem Czarny staw Tatry.
Przechadzki ich wysokości, czasem niedostrzegalne, majestatu pełne zstępowanie, czasem strącanie głów w skokach nieprzystojnych, wśród obserwatorów litych, niewzruszonych pozornie. Staw zasłonięty żałobą za ich młodością gładką, by nie odbijać zmarszczek, nie słyszeć kamieni spadających, szelestu piargów, sypkich, pogrzebnych ruchów piasku. I coś bardzo słonecznego. Ja spędziłam w Zakopanem bardzo, bardzo wiele lat. Moi teściowie mieszkali w pięknym domku pod Wosalem. Obok mieszkali państwo Żuławscy, z którymi moje, moja teściowa stale to, toczyła wojnę, jak to w sąsiedztwie. I siedziałam z moim małym synkiem w słońcu popołudniowym i patrzyłam, jak wiatr halny szaleje. W oknie naprzeciwko obfitość wąsów, słoneczny, popołudniowy kąt. Wrzesień przetacza chmury jak beczki z deszczem. Wypełnione światłem łąki są zielone i miękkie. Nawet wierzchołki świerków, co na niebie pisały antykwą coraz wznioślejsze sentencje, straciły pewność siebie i bliższe są mi teraz ich chwiejne, przeczące sobie samym zaklęcia. Na wiatr rzucane.
Ja się tutaj wtrącę, bo właśnie przy okazji jednego z wierszy Marzeny Dąbrowy-Szatko przypomina mi się właśnie to, o co mnie Krzysztof zapytał na początku. To jest Marzena, jeden z wierszy Marzeny nosi tytuł Dolina Małej Łąki. I ja pamiętam ten obraz Doliny Małej Łąki, pierwszy swój w życiu. I to jest takie mgliste wspomnienie, którego sam nie opisałem, ale znalazłem je w jej wierszu paręnaście lat temu. To jest bardzo dziwne doświadczenie przeżyć swój, swoje, swoje własne wspomnienie, które się nagle tak przypomina, wyłania jakby z niebytu w cudzym tekście. Dlatego chciałem powiedzieć, że to są też jedne z pierwszych wierszy tatrzańskich, stricte tatrzańskich, które czytałem. Tych wierszy było kilka i te dwa najpiękniejsze właśnie poprosiłem Marzenę, żeby dzisiaj przeczytała. To będą...
Wigilia w Dolinie Małej Łąki i zażyczyłeś sobie zapusty nad Morskim Okiem.
Tak. Jeszcze był Pora się zbierać albo Dolina Strążyska może...
Nie. Tak? Nie, no ja bardzo chętnie. Z całą przyjemnością.
Pani Marzeno, ale najpierw może bym zapytał Panią o coś, bo ja chciałbym wiedzieć, jak to jest, że Tatry stały się dla Pani inspiracją do napisania takich ładnych wierszy. Była tam Pani, przeżyła coś szczególnego, jak to było w ogóle?
Ja po Tatrach, prawdę mówiąc, chodziłam rzeczywiście bardzo mało w życiu, ponieważ mam paskudny lęk przestrzeni. W związku z tym, właśnie, w związku z tym w gruncie rzeczy moje wycieczki w góry kończyły się właśnie na Gorcach, na Pieninach, gdzieś na Beskidach, nawet gdzieś w Bieszczadzie, ale po Tatrach prawie że się nie włóczyłam.
To tak samo jak ja, oglądam Tatry od dołu.
Owszem, po dolinkach troszkę, gdzieś tam stawy, gdzieś Morskie Oko, ale to tyle. Natomiast wakacje spędzałam w Muszynie, w domu zresztą Adasia Ziemianina, w willi Józefa, ale mój ojciec świętej pamięci wyciągał mnie od czasu do czasu właśnie w takie różne miejsca. On był zapalonym góralem, chociaż ceprem, i z nim zaczęłam rzeczywiście po tych górach sobie maszerować. Potem chodziłam z narzeczonym, potem chodziłam z mężem, ale jak mówię, to ciągle nie były Tatry. Natomiast teraz jeżdżę od wielu lat do miejscowości Białka Tatrzańska i mam widok na całe pasmo Tatr. Niestety nie umiem powiedzieć, który jest który z tych szczytów, które widzę, ale kupiłam sobie panoramkę z napisami i od czasu do czasu na nią patrzę. Mam ją w swoim notatniku. I Tatry są dla mnie właśnie takim miejscem, które wyraźnie jest inspirujące. To znaczy ja tam sobie siedzę, jadę tam zupełnie sama, wyłączam internet, tylko komórka dla najbliższych i to tyle. I rzeczywiście dwa, trzy tygodnie spędzam ładując akumulatory i spisując to, co mi przyszło do głowy w ciągu roku. Natomiast teraz powiem rzecz straszną. Eryk mnie tutaj za chwilę zrzuci z tej sceny. Mianowicie chcę powiedzieć, że te <clears throat> wiersze, które dla niego są takie ważne, to były wiersze pisane na zamówienie. I co gorsza, na zamówienie konkursowe, a co jeszcze gorsza, to były wiersze pisane metodą, by tak rzec, pozytywistyczną. To znaczy, najpierw przestudiowałam kilka przewodników tatrzańskich, potem przestudiowałam słownik gwary tatrzańskiej, potem przypomniałam sobie różne moje przeżycia, potem długo, długo myślałam, a na koniec się pojawiła najpierw Dolina Strążyska, a potem Dolina Małej Łąki i na koniec, na koniec to Morskie Oko. <laughs> Więc mam nadzieję, że nie zdemitologizowałam całkiem. <laughs> No ale, ale taka jest prawda smutna. No, no nie będziemy się oszukiwać między nami poetami. <laughs>
No ale najważniejsze, że te wiersze wywołują emocje.
No one na pewno nie były też tak zupełnie bez emocji pisane, no bo umówmy się, że no jednak te góry zawsze były dla mnie ważne. Natomiast to, to co tutaj prezentujemy, to jest czysta robota warsztatowa.
No to prosimy.
No to prosimy.
Pora się zbierać, albo Dolina Strążyska. Dziewięć sił słońca zakwita na szczycie chaty. Daje znak przyczajonej jesieni. Pora się zbierać. Hal w doliny schodzą dudniące siklawy owiec. Pędzą je góry do strągi. Wierchy siwieją od chłodu, przepasane brunatną buczyną, jak bacowie mruczą potoczyście zapoznane baśnie. Pora się zbierać. Cuchę paradną sposobić na powrót do domu ojców. Pora się zbierać. Z nad Giewontu ciągnie wielki redyk chmur na hale niebieskie. Teraz dedykacja dla Eryka specjalnie. Wigilia w Dolinie Małej Łąki. Jak gwiazda betlejemska słońce zachodzi nad pasterskim szałasem. To dobry Bóg prowadzi zbłąkane owieczki. Aniołowie przybierają puste ostrewki resztką siana, otulają puchem ze skrzydeł. Spod śnieżnego obrusa ciągną słomki na długie życie i gadają ludzkim głosem. Pohukują pod reglami kolendą, pojękliwą nutą na gęślikach dzwonią, spraszają do jasełek wietrzne kozice i świstaki senne. Kosówka w śnieżnej aureoli wstępuje do nieba, stromym zboczem wnosi przed sobą wielką turnię.